49 lat temu podjęto decyzję administracyjną, aby Kędzierzyn z Koźlem połączyć i włączyć dodatkowe miasta, które były mniejszymi miastami, w jedno miasto. Jest to duże miasto, ale mam nadzieję, że naszym mieszkańcom żyje się w nim dobrze. W przyszłym roku będą huczne obchody 50-lecia. To wcale nie znaczy, że nasze miasto jest takie młode, bo Koźle jest to stare, historyczne miasto, powyżej 900 lat.
W ostatnich latach gospodarka, polityka samorządu naszego miasta prowadziła w kierunku mocno rozwojowym. Udało się dopracować wiele, wiele sfer, między innymi uruchomiono mieszkalnictwo, które już na dzień dzisiejszy bardzo się mocno rozpędza, więc niedługo będziemy mogli powiedzieć o efektach. Uruchomiono bardzo mocno dzięki zainteresowaniom właśnie osób takich jak pani prezydent, tym, żeby w naszym mieście było wielu, wielu przedsiębiorców, którzy to tworzą miejsca pracy, przy okazji zatrudniając naszych mieszkańców, powodując to, że to zarobkowanie i możliwość podjęcia pracy w naszym mieście jest znacznie ułatwiona teraz. W końcu w sferze kulturalnej bardzo dużo się stało, bardzo dużo się dzieje w naszym mieście i w końcu w sferze tej bezpieczeństwa władze naszego miasta mocno przez ostatni czas wpływały na to, aby przede wszystkim mieszkańcy naszego miasta nie musieli spoglądać do tyłu, aby czuć się bezpiecznie, ale poza tym w kwestii chociażby takiej bardzo ważnej jak zabezpieczenia przeciwpowodziowe, czemu dowiedliśmy miesiąc temu, obroniwszy się przed wielką wodą powodzi właściwie drugiej tysiąclecia. Także w ostatnich latach możemy mówić o dużym sukcesie. Nasze miasto się rozwija i oby tak dalej. Będziemy o to dbali wspólnie z panią prezydent, z panami prezydentami i Rada Miasta wspólnie do tego będzie dążyła. Tego państwu możemy obiecać. To państwu możemy obiecać.
Ja życzę wszystkim naszym mieszkańcom dużo spokoju, bezpieczeństwa i zadowolenia z tego, że mieszkają w tak fantastycznym miejscu. Powiem tak, proszę Państwa, rzeczywiście to nasze miasto, ten nasz punkt na świecie, na mapie jest bardzo fajny, bardzo przyjazny dla wszystkich ludzi. Zapraszamy wszystkich z zewnątrz, a tych, którzy już tutaj u nas mieszkają, serdecznie im gratuluję i pozdrawiam z okazji tych naszych urodzin.
A ja dodam tylko, że oprócz przemysłu możemy również powiedzieć o tym, że w sferze socjalnej, w sferze edukacyjnej mamy bardzo dobrą ofertę dla naszych mieszkańców czy potencjalnych mieszkańców, ponieważ mamy bardzo dużo miejsc w żłobkach, mamy bardzo dużo miejsc w przedszkolach, co w perspektywie niektórych większych miast jest ogromnym problemem.
Ja życzę wszystkim mieszkańcom, żeby to nasze miasto było dla nich przyjazne, żeby każdy znalazł w tym mieście coś, co go inspiruje, coś, jakąś formę aktywności, którą może uprawiać, bądź jakąś formę zainteresowań swoich czy zajęć kulturalnych, tak żeby każdy jakąś cząstkę ciekawego życia w tym mieście odnalazł.
Piękne życzenia, także mam nadzieję, że żeby się tylko spełniły i tego sobie życzymy, nam i naszym mieszkańcom.
This is the end. Hold your breath and count to 10. Feel the earth move and then hear my heart burst again.
Natalko, pięknie zaśpiewałaś i tak jak te twoje nazwisko, to było piekielnie dobre wykonanie. Gratuluję. Uczennica drugiego LO, Kędzierzynianka, naprawdę duże brawa dla Natalii.
No pianiście niech też coś skapnie. Artur Tekieli.
Skupiłam się tylko na Natalce. Jeszcze raz dobry wieczór Państwu na urodzinach miasta. To zanim powiemy, co jest wisienką, jeszcze raz chciałabym złożyć Państwu życzenia. Naprawdę dużo optymizmu, dużo zdrowia, żebyśmy nasze miasto doceniali, a żeby nasze miasto mogło się rozwijać. I przede wszystkim życzę wspaniałego koncertu.
Wszystko to, co zobaczycie i czego nie zobaczycie, jest szczegółowo ustalone z reżyserem przedsięwzięcia, w związku z czym z czystym sumieniem mogę zostawić Was w ciemności i jeszcze raz zapowiedzieć pana Waldemara Malickiego i Filharmonię Dowcipu.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo, bardzo dziękuję za takie przyjęcie. To naprawdę od razu poczułem się pewnie, bo uświadomiłem sobie, że Państwo na pewno mnie z nikim nie mylą teraz. Bo czasami zdarza się, że ludzie mylą mnie z Krzysztofem Ibiszem. Właśnie. Albo z Grażyną Torbicką. Ja, proszę Państwa, jestem pianistą i muszę powiedzieć, że Kędzierzyn-Koźle jest dla mnie miastem absolutnie szczególnym na całym świecie, ponieważ występuję tu już po raz trzeci, czyli regularnie co 7 lat pojawiam się w Kędzierzynie-Koźlu, Państwa miasta, Państwa mieście i to Państwa miasto jest dla mnie, powiedziałbym, jedynym miastem w Polsce, które daje mi stałą pracę.
L'amour est un oiseau rebelle que nul ne peut apprivoiser. Et c'est bien qu'on l'appelle, s'il lui convient de refuser. Rien n'y fait, menace ou prière, l'un parle bien, l'autre se tait. Et c'est l'autre que je préfère, il n'a rien dit, mais il me plaît. L'amour, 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 l'amour.
Wielka sława to żart, książę błazna jest wart, złoto toczy się w krąg, z rąk do rąk, z rąk do rąk. Madonna bella, przestań myśleć o pastelach, lepiej zajmij się deserem, bo to Juve gra z Interem.
Bernard Chmiela, dyrygent, Anita Rybarska, sopran, Marcin Muzała, którego zaraz nie ma. Można z nami śpiewać.
Dziękujemy serdecznie za wspólny wieczór.